Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Nie, dzisiaj nie będzie EndeavourOS, dzisiaj będzie lepsza bomba, mianowicie słuchajcie, e, wczoraj, wczoraj, znaczy wczoraj, który dzisiaj jest, kurde, jedenastego maja, e, dzisiaj albo wczoraj <laughs> pojawiła się przeglądarka internetowa nowa, nazywa się ULAA, dokładnie tak to się nazywa. E, słuchajcie, podobno jest totalna bomba, ja to sobie odpaliłem, sprawdziłem już i naprawdę jest bardzo ciekawie, powiem to tak, świetny projekt. E, za chwileczkę to sobie zobaczycie, jak to działa, jak to się prezentuje, mm, i tym podobne rzeczy. Kolejna rzecz, kolejna rzecz. E, to ja wiem, ktoś mówił, że ta gąbka wygląda beznadziejnie, tragicznie i w ogóle. E, zobaczyłem na pewnym auk-, e, portalu aukcyjnym, e, gąbkę do tego mikrofonu, do A T Audio-Technica dwadzieścia dwadzieścia, oryginał, która pasuje perfekcyjnie i nie pochodzi to z Chin, tylko z Polski, jest dystrybutor tego. Dam wam linka pod filmem, zapraszam, jakby ktoś potrzebował. Więc w poniedziałek będzie, mam nadzieję poniedziałek, wtorek, będzie nowa gąbka, a nie to coś wiszące od trzech lat tutaj już na kanale praktycznie, tak? E, tak na szybkości. E, dobra, naprawdę, przeglądarka jest wow, sami sobie zobaczycie zresztą, zapraszam na film. Okej, zanim przejdziemy sobie do samej przeglądarki i omówienia tej firmy z Zoho w ogóle, która pochodzi z Indii, e, chciałem wam powiedzieć, że wywaliłem VirtualBoxa, znaczy na razie jeszcze jest, ale już niedługo, niedługo powiem to tak. E, dzisiaj zobaczycie sobie tą przeglądarkę odpaloną na Debianie, na Debianie jedenaście, VMware szesnaście. I chodzi to bomba, VirtualBox się po prostu chowa i w ogóle. Przepraszam, że tak wtrącam do filmu, ale chciałem sprawę, mm, że tak powiem, wyjaśnić, tak. E, teraz tak, firma Zoho. Możecie sobie tutaj poczytać o tej firmie, co to jest. To jest naprawdę duży, można powiedzieć nawet potentat, tak. Jest naprawdę dość duża firma pochodząca z, mm, z Indii. Ja dobrze kojarzę, to jest firma indyjska, powiem to w ten sposób. Mają na koncie naprawdę dużą ilość produktów, bardzo dużo rzeczy jest na Linuxa dostępnych. E, żeby było śmieszniej, ta przeglądarka również natywnie jest zrobiona na Linuxa. Instalacja jest bardzo prosta, wszystko Wam dokładnie pokażę. Żeby było śmieszniej, mają także pakiet biurowy, ja nie miałem o tym zielonego pojęcia, słuchajcie. E, więc, y, no jest ciekawie, to nie jest jakaś taka malutka firemka albo jeden gość, który sobie zrobił przeglądarkę, tylko jest to naprawdę potężny, kon-, no może nie konglomerat, ale jest to naprawdę duża, duża firma. E, wpisałem sobie tutaj Zoho Linux, y, no i zobaczcie, ile tego jest, jakiś mail, desktop, tutaj inne dodatki i tak dalej. E, oprogramowanie do zdalnych pulpitów także tutaj produkują, więc jest tego naprawdę sporo, powiem to tak. Przejdźmy sobie do głównej strony internetowej tego, tak? Automatycznie jest wykrywane, że wchodzę tutaj z Linuxa mm, i jest możliwość jego pobrania. Pobiera się skrypt, który zaraz Wam pokażę. E, sama przeglądarka, z tego co widziałem, jest oparta na Chromium, ale uwaga, ma zamknięty kod, tego kodu nie ma na GitHubie i tak dalej, więc Jak ktoś nie lubi zamkniętych rzeczy, tak, chce tylko free software, no to raczej nie ma tu czego szukać. Ale poza tym, jeżeli komuś, tak jak mi na przykład, nie przeszkadza zamknięte oprogramowanie, które czasami jest naprawdę dużo, dużo lepsze od otwartego, to jak najbardziej, myślę, będzie się tutaj dobrze czuł. Strona jest po angielsku, ale ja tu mam tłumacz włączony, więc sobie jakoś damy radę, powiem to w ten sposób. Przeglądarka jest naprawdę bardzo rozbudowana, ma dużo ciekawych funkcji, nie jest tak dowalona jak Opera. Gdzie w Operze jest praktycznie Opera i to drugie, Vivaldi, gdzie po prostu Vivaldi jest jak K D E, za dużo. Tu jest naprawdę to zrobione kulturalnie, są tak zwane profile. Jest mega bezpieczna z tego, co tutaj widziałem. Wbudowany jest adblock, który działa perfekcyjnie, nie trzeba żadnych rozszerzeń, nic. Są tryby pracy. Te tryby pracy można sobie, jakby to powiedzieć, niezbyt ładnie kustomizować, tak? Czyli ustawiamy sobie jeden pod pracę, jeden typowy roboczy, tak? Jeden dla dziecka na przykład, bo też taki profil istnieje. Więc naprawdę z tego jest bardzo, bardzo dobrze. Jest, myślę, dużo bardziej rozbudowany niż Chrome. Poza tym, tak jak tutaj mamy, ja polegam tylko na opisie tych stron, bo w internecie nie ma jeszcze testów praktycznie tego zrobionych. Nie będę również przeprowadzał żadnych testów wydajnościowych, bo nie umiem. Ja wam po prostu prezentuję coś za bardzo fajnego, nowego i, i, i naprawdę jest ok, tak? Tu możecie sobie poczytać, co ona zapewnia, jak to działa. Jest również tutaj dostępna licencja, którą można sobie przeczytać. Ja tą licencję przeczytałem na tyle, ile ja to rozumiem. Przetłumaczyłem sobie na język polski i nie ma tam nic złego, że udostępniają po cichutku i tak dalej, i tak dalej. Nie. Wszystko macie ładnie tam wypisane. Niech każdy się sam z tym po prostu, myślę, zapozna najlepiej. Mamy tutaj blokady przeciwko jakimś tam, przeciwko spamowi, przeciwko minerom i tak dalej, i tak dalej. Jest również lista blokowania złośliwych stron internetowych. To działa akurat na EasyLiście, tak to jest zrobione.
Okej, to
Wystarczy opowiadania o tej stronce internetowej, przejdźmy do samej przeglądarki. Tak jak mówiłem, pokażę wam to na maszynie wirtualnej. Jest to Debian, Debian jedenaście, który powinien tutaj ładnie nam dawać. Jak mówię, to jest, to jest moje pierwsze wykorzystanie VMware'a.
tak radę.
I naprawdę jestem pod olbrzymim wrażeniem, szczególnie akceleracji trzy D, ale to sobie za chwileczkę zobaczycie. E, teraz tak, przechodząc do konkretów, instalacja, tam sobie klikamy, pobieramy dla Linuxa. Mm, dla Windowsa tak samo, iOS-a i chyba dla Androida też to jest dostępne, więc jest naprawdę fajnie. Yy, zobaczycie sobie, to w tym, wygląda w ten sposób. Ściąga się taki plik install, y, U L A browser S H, tak? Yy, teraz zobaczmy sobie, co tutaj mamy dostępnego. Znaczy, co to w ogóle wygląda w środku, jak to wygląda w środku, tak?
<clears throat> To jest taki skrypcior, on jest z tego co widzę bezpieczny, bez najmniejszego problemu, nie ma tu żadnego dziwnych rzeczy. Jest pobierany na pewno curl, sprawdzany czy mamy curla w systemie. Dopiero potem je ściągamy, sama instalacja tego, dodane są klucze bezpieczeństwa i de facto więcej tutaj nic nie ma. Zresztą sami widzicie, ten skrypt tak wygląda, tak. Po prostu wchodzimy sobie do danego katalogu, wchodzimy sobie do danego katalogu i, i go wykonujemy. On się automatycznie tutaj wszystko nam zrobi, elegancko i tak dalej.
No i teraz i tak dalej.
Odpalamy sobie tą przeglądareczkę. Kolejna sprawa, którą tutaj zrobiłem sobie. Ja zmieniłem trochę, znaczy tryb damy sobie standardowy, tak, czyli zwykły użytkownik, proszę bardzo. To sobie akurat zmieniłem te kolorki, zaraz przywrócę do standardu, moment. Ok, przywróciłem standardowy widok. Jedna sprawa, ja sobie tutaj musiałem włączyć akcelerację, tak. Przechodzimy, słuchajcie, sobie tutaj na U L A, tak, flags, bla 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 i włączamy sobie Override Software Rendering List na Enabled. Po restarcie i włączeniu tam w opcjach się, słuchajcie, dobrze ludzie prezentuje.
To nam
To jest, możemy sobie oczywiście to skustomizować, możemy sobie poustawiać tak, jak się nam żywnie podoba. Tu mamy parę profili, tak? Mamy profil roboczy, mamy profil czy dziecięcy, czy mamy profil bez, ze wszystkim wyłączonym, tak? Tutaj nie ma żadnej ochrony, nic, całkowita dowolność. Mamy także tryb incognito. Jeżeli ktoś by coś takiego potrzebował, chciał używać sobie coś potestować i tak dalej, i tak dalej. Tutaj normalnie nam się po przyłączeniu pojawia nam się taki komunikat, co jest włączone, co jest włączone, możemy sobie to, że to e, doustawiać. Ja w tej chwili tego nie zrobiłem, gdyż ustawiłem już częściowo pod siebie. To samo profil dziecięcy. Profil dziecięcy możemy sobie zahasłować.
i wtedy tak.
Wygląda nam to w ten sposób. Jedna uwaga. Teoretycznie profil dziecięcy powinien blokować, blokować strony z, ze zwierzątkami, powiem to tak, albo dla bardzo dorosłych ludzi. Jednakże ja wpisałem pomarańczowego huba, to mi to normalnie tutaj wczytało. Ale na przykład druga witryna hamster z takim znakiem na początku, nie mogę powiedzieć, bo mi YouTube zablokuje wideo pewnie, jest blokowana, więc zawsze możemy to dodać sami, tak? No tak to po prostu nam tutaj de facto wygląda. To jest tryb dla dzieci. A widzicie, mamy tutaj jakieś favorites, gamesy i tak dalej, i tak dalej. Takie rzeczy są tutaj dodane.
Sobie tak.
Wyłączyłem, trzeba z tego wyjść, a żeby... Dziwne to jest, znaczy dziwne, to w sumie jest dobre, znaczy... Kurde, jest jedna dziwna rzecz. Wchodzisz do trybu e, dziecięcego, on ci wymaga hasło. To powinno być odwrotnie, tak? Czyli tak jak teraz, że wychodząc z trybu dziecięcego, on się pyta o hasło, a nie do niego wchodząc. No ale okej, no czepiam się trochę, ale to jest takie... To jest moje pierwsze wrażenie, tak, z używania tego, tej przeglądarki, powiem to w ten sposób. Możemy sobie otwierać dowolne stronki internetowe w różnych profilach, tak, czyli jeżeli chcemy na przykład, nie wiem, Stronę Onetu ze, ze wszystkimi reklamami, to możemy otworzyć sobie ją w tym trybie, tak? Jeżeli wykorzystujemy często na, na przykład swoją stronę internetową, to możemy ją odpalać sobie w trybie tutaj work i, i ustawiać tu zupełnie inne rozszerzenia, wygląd i tak dalej, i tak dalej. Więc to się dla wielu osób może przydać, tak? Teoretycznie bardzo fajna sprawa. Ja nawet nie wiedziałem, że coś, coś takiego jest tutaj, nie wiem, nie wiem, czy to istnieje w Chromium normalnie, czy nie. Nie wiem, ja wam tylko mówię po prostu, że coś takiego się tutaj nam de facto znajduje, tak? To jest tryb zwykły. Wejdźmy sobie na jedną z najbardziej zawalonych stron reklamami, jaka jest, tak? Tak jak mówię, nie ma tutaj żadnych dodatków, nic, zero, po prostu zero. Pięknie, jest po prostu elegancko. Chodzi to naprawdę fajnie, pamiętajcie, to jest maszyna wirtualna. To wszystko działa nam na maszynie wirtualnej, więc po prostu jest moim zdaniem bomba. Jeżeli chodzi o drugą stronkę, załóżmy, zobaczmy sobie tą. Wyświetla się wszystko w porządku. Blokowane są wszystkie, no trochę reklam puszcza, no okej, no dobra, to, to re, trochę nam reklam puszcza, ale mimo wszystko, jak coś ktoś chce, to może sobie do tego do, dorzucić adblocka normalnego, tak? Więc myślę, że tutaj nie ma najmniejszego problemu, natomiast to jest rzecz <clears throat> standardowa. Nie ma tutaj na pewno reklam, które są ukierunkowane pod ciebie de facto, tak? Pod danego użytkownika, bo to całe trakowanie jest wyłączone. Zobaczmy sobie parę tutaj stron internetowych z tych funkcji, takie jakie tu są. Ja wiem, że w Chromie są, w, w Chromium też. Oczywiście chodzi tu o grupowanie, tak? Możemy sobie to pogrupować. Kolejna rzecz, która tutaj się znajduje. Z jakiegoś dziwnego powodu... O, automatycznie mi zgrupowało te... Chyba automatycznie, nie wiem, czy dobrze widzę, czy źle. Przenieść kartę, ale chyba mi automatycznie zgrupowało tutaj stronki a propos tego. Tego chyba w Chromie nie ma automatycznie, tak? Że wchodzisz na, na podlinki i masz to w jednej grupie tak zwanej. Nie wiem, ja aż tak zaawansowanym użytkownikiem przeglądarki nie jestem. Zwracam tylko, tak jak mówię, uwagę na to, co tutaj mamy dostępnego. Więc powiem tak, że naprawdę jest dobrze. Jeżeli chodzi o samego YouTube'a, albo zanim wejdziemy jeszcze na YouTube'a, to pokażę Wam WebGL. To, co testuję sobie zawsze, ja tak po prostu sprawdzam przeglądarki i ten. Pamiętajcie, maszyna wirtualna. sześćdziesiąt F P S ów. Ja wiem, że to jest zasłu-, zasługa VMware'a, bo w VirtualBoxie to to jest... Ale mimo wszystko jest elegancko po włączeniu tutaj G P U na Linuxie. Jak naj-, jak najbardziej widać nam to po prostu tutaj sobie działa. I to działa bez najmniejszego problemu. Więc to jest bardzo fajna sprawa, powiem to w ten sposób.
Oczywiście możemy sobie dodawać te taby, zdejmować i tak dalej, tak jak w normalnej tutaj przeglądarce. Ja na tym siedziałem sobie no z godzinkę, dwie godziny przynajmniej. Yy, powiem wam, że ani razu mi się nic tutaj nie zawiesiło, nie było żadnego crashu przeglądarki, nic. Ona jest tak stabilna jak Chrome, którego ja używam. Całkiem fajna sprawa, tak? Yy, minus jest taki, że część jest po polsku, część po angielsku, niektóre rzeczy no widać, że tutaj są po angielsku, tak? Pewnie zostanie to poprawione, może trzeba jakiegoś buga zgłosić albo coś. W każdym razie jak na tą przeglądarkę, która dopiero się właśnie ukazała, myślę, że naprawdę jest bardzo fajnie. Wiadomo, że trzeba poczekać na testy, tak? Na testy ludzi, kanałów, czy w ogóle portali dużych, którzy to po prostu wezmą, przetrzepią pod kątem wydajności Java, wydajności innych rzeczy i tak dalej, przetwarzania H T M L-a i wtedy będzie wiadomo, co i jak dokładnie to wygląda, tak? Ale na pierwszy start, taki jak zwykły użytkownik do tego siada, to powiem wam, że naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Tutaj możemy sobie poustawiać, co chcemy, tak? Te wszystkie filtry i tak dalej. Nie zauważyłem tutaj możliwości kustomizowania tego, ustawiania, co, gdzie i jak na przykład, tak? Żeby sobie coś wyłączyć dodatkowo, nie tylko te przełączniki tutaj, ale coś więcej, tego nie ma. Jest profil ekstremalny, to jest po prostu, jak widzicie, wszystko jest praktycznie blokowane, acz może to już powodować łamanie, znaczy łamanie się, niewczytywanie stron internetowych albo ich po prostu nieprawidłowe działanie, tak? W każdym razie funkcji tutaj jest naprawdę sporo. Wyglądy już widzieliście, pokazywałem wam, że można sobie pozmieniać tak jak normalny Chromium, Chrome, więc jak najbardziej jest tutaj parę rzeczy i jest to ładne, jest to ładne i działa naprawdę bardzo fajnie i działa szybko. To trzeba jak najbardziej tutaj przyznać, że zrobili panowie kawał dobrej roboty, naprawdę kawał dobrej roboty. Możemy wybrać sobie praktycznie dowolny tutaj wyszukiwarkę, tak? Jest tutaj troszeczkę dostępnych, DuckDuckGo, Yahoo, Bing, Google, co kto lubi, co kto ten. Ustawienia oczywiście wiadomo, przywracanie stron, wszystko nam tutaj ładnie działa. Zresztą każdy może sobie to ściągnąć i zainstalować, tak? Ja to zrobiłem specjalnie po to, żeby jeszcze przy okazji przetestować trochę VMware'a i przy okazji, mówiąc nie mówiąc, jak mi się nagrywa na O B S-ie to wszystko. Z tego co widzę, się nagrywa perfekcyjnie. Więc jestem, VirtualBox raczej leci do śmieci dzisiaj po prostu, po tym wszystkim, co ostatnio odwalają w siódemce. Wracając do tematu, ulala, to możemy sobie włączyć, wyłączyć, czy ona ma chodzić w tle, czy nie. Czyli takie same ustawienia praktycznie, jeżeli chodzi o Chroma, Chromium i tak dalej, tak? Pobieranie do dowolnych rzeczy, extension, możemy sobie jak najbardziej korzystać z tego.
Mm, więc jest naprawdę bardzo, bardzo od, z, od strony zwykłego użytkownika jak najbardziej wszystko jest de facto, można powiedzieć, w porządku.
Patrząc przyjemnie.
E, teraz zajętość pamięci, tego szczerze mówiąc jeszcze nie sprawdzałem. Palimy sobie tutaj, e, no nie to, nie to, nie, gdzie my tu mamy, kurde, zgubiłem się, monitor systemu, gnomowy, żeby było śmieszniej, tak? Teoretycznie ile nam to tutaj piękności zajmuje? jeden przecinek sześć gigabajta z odpaloną przeglądarką, to chyba jest naprawdę dobrze, bo czasami sam gnom zajmuje dwa. E, teraz co wam mogę tutaj pokazać, to ewentualnie zajętość U L A dwa osiem sześć, dwa sześć osiem nam tutaj pokazuje, tak? E, no wiadomo, że dochodzą do tego jakieś dziwne podprocesy i tak dalej, i tak dalej. Mm, pokaż, pokaż kolego drogi, jak to wygląda. No tak to się prezentuje, jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie dokładnie jeszcze, e, temat może, mm, de facto ogarnąć, tak? E, moje wrażenia są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Fajne te profile, jeżeli ktoś pracuje i, i ma, nie wiem, tam dzieci plus jeszcze coś, może sobie porobić te profile, ładnie poogarniać. E, otwierać dane strony internetowe w danych profilach, jest taka jak najbardziej opcja. E, co jeszcze mamy tutaj? Przechwytywanie ekranu, czy desktopa, czy pełnego ekranu i tak dalej, i tak dalej. E, zapraszam do przetestowania tej przeglądarki, bo myślę, że warto. Może być bardzo, bardzo ciekawie. Oczywiście nikt nikogo nie zmusza do używania tego i, i, i tak dalej, ale może parę osób się zastanowi, znajdzie coś fajnego tutaj na przykład, tak? Słuchajcie, kończymy. Kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik kolejny raz będzie przydatny. Ula, ula la, można powiedzieć w ten sposób. Ula la, moim zdaniem zdaje egzamin. Postawię to sobie na pewno u siebie na, na standardowym systemie. No i zobaczymy, jak to będzie sobie działać, tak? Bo na razie jest naprawdę bardzo, bardzo, że tak powiem, przyjemnie. Szybko, wygodnie działające i ok. Tyle. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, nie lajkowania, pisania komentarzy ewentualnie, tak? Czy też wspomagania kanału, za co bardzo dziękuję, czy na YouTubie, czy, czy przez PayPal. I co? Zapraszam do następnego filmu, który się pokaże niedługo. Pozdrawiam, Bartek z kanału Świat Linuksa. Cześć!